Na rynku produkcją drzwi zajmujemy się od ponad 20 lat. Produkujemy drzwi ramowe, płytowe z ukrytą ościeżnicą. Nasza oferta jest bardzo szeroka, więc myślę, że każdy znajdzie swoje wymarzone drzwi do swojego wnętrza.
A proszę powiedzieć, co prezentujecie na dzisiejszych targach na swoim stoisku?
Na targach prezentujemy oczywiście nasze bestsellery, klasyczne rozwiązania, ale również mamy troszkę nowości, jeśli chodzi i o modele, i o nowe dekory. Kolory takie bardzo naturalne, kaszmir, beże, szałwia, jakby to wszystko, co jest teraz w trendach, bo staramy się podążać za trendami, no i odpowiadać na potrzeby klientów.
A czy jesteście na targach po raz pierwszy, czy może jesteście stałymi bywalcami?
Chyba już można powiedzieć, że jesteśmy stałymi bywalcami, bo to są nasze czwarte targi w Warszawie, także podoba nam się tutaj, no i jesteśmy zadowoleni.
A czy dużo klientów odwiedzających przychodzi na stoisko?
Tak, sporo i szczególnie dużo architektów, na współpracy, z którymi bardzo nam zależy, ale również dużo osób po prostu poszukujących drzwi, inspiracji, które mam nadzieję u nas znajdą, więc serdecznie zapraszam na nasze stoisko.